Zanim zaczniemy. Z badań wynika, że aktywność w trakcie słuchania wykładów poprawia zapamiętywanie nawet o trzydzieści procent. A więc spróbujmy. Mam dwa krótkie i proste pytania. Czy prowadzisz lub pracujesz w firmie rodzinnej? Zrób pauzę i zastanów się, jak mógłbyś opisać swoją firmę. Czy jest to korporacja, czy jest to jednoosobowa działalność, spółka, czy firma rodzinna? Zastan- zastanów się, jak to wpływa na relacje w zespole. Super. To było proste pytanie. Teraz drugie, znacznie trudniejsze. Jak bardzo jest dla ciebie ważne, aby twoja firma przetrwała jeszcze wiele lat, może nawet dekad czy pokoleń? Pewnie na co dzień się nad tym nie zastanawiasz. Zrób pauzę i pomyśl przez chwilę, co dla ciebie i twoich najbliższych oznaczałby upadek twojej firmy w ciągu najbliższych lat. Nazywam się Piotr Lusina. Nie będę się teraz rozwodził nad moimi sukcesami, bo mamy mało czasu i chcę się skupić na tobie, a nie na mnie. Zresztą zaraz zobaczysz, jak moje wieloletnie doświadczenie jako menedżer firmy rodzinnej i przedsiębiorca może pracować na twoją korzyść. Tak, wiem. Po wyglądzie nie widać, ale po prostu zacząłem bardzo wcześnie. Z tego faktu wynika pewna moja unikalna przewaga, do której jeszcze wrócę później. Zacznijmy od garści ciekawych statystyk. Ciekawe statystyki to dla niektórych oksymoron, ale te będą ciekawe. Ponad osiemdziesiąt procent wszystkich firm w Polsce to przedsiębiorstwa rodzinne. Przyczyniają się one do powstawania około pięćdziesiąt procent produktu krajowego brutto i gwarantują siedemdziesiąt procent wszystkich miejsc pracy. Innymi słowy, jesteśmy potężną siłą w Polsce. Potężniejszą niż zagraniczne korporacje. Wiem, że być może nie czujesz tego, jak wiele znaczyć może twoja firma, dlatego pokażę ci proste rzeczy, które możesz zrobić, aby to zmienić. Większość przedsiębiorców chce, aby ich firmy trwały długo, nawet pokolenia. Nie dziwi mnie to, bo właściciele siedemdziesiąt procent firm rodzinnych w Polsce deklarują, że są na etapie myślenia o sukcesji i rozważania, co dalej. Ale jest problem. Poważny problem. Statystyki mówią, że jest siedemdziesiąt procent szans, że nic poważnego i konkretnego w temacie sukcesji i trwania twojej firmy latami nie robisz. Nie licząc słuchania tego wykładu, bo to dobry początek dla takich działań. Prawdopodobnie masz dzisiaj jeden albo wiele problemów, takich jak zbyt niska rentowność firmy, która sprawia, że nie możesz zainwestować w sprzęt, potrzebnych pracowników, albo zapłacić więcej pracownikom, którzy na to zasługują, albo po prostu przestać się martwić o stałe opłaty. Z niską rentownością związany jest drugi problem braku twojego czasu na bycie liderem, na strategiczne myślenie, na jakiekolwiek poważne planowanie nawet najbliższej przyszłości, o sukcesji nie mówiąc. Ale przy tym całym braku czasu na firmę, bardziej bolesny może być dla ciebie brak czasu dla rodziny. I nawet jak jesteś z rodziną, ale cały czas pracujesz, To, to się nie liczy. Niestety, ale to tak nie działa. Firmy rodzinnej nie zakłada się po to, by spędzać czas z rodziną w firmie zamiast w domu, ale zakłada się ją ze względu na zaufanie, troskę o dobrobyt najbliższych i tych jeszcze nienarodzonych. Chcę to podkreślić. Praca z członkami rodziny to powinien być efekt dobrze prowadzonej firmy rodzinnej, a nie substytut czasu dla rodziny. Być może dzięki twojej firmie zarabiasz znacznie powyżej średniej krajowej. Ale co z tego, jeśli nie masz czasu nacieszyć się owocami swojej pracy? Zróbmy kolejne ćwiczenie. Zrób pauzę i dobrze się zastanów, kiedy ostatni raz byłeś na wakacjach, ile tak naprawdę masz czasu dla najbliższych. A gdy jesteś z nimi, czy jesteś w stanie nie myśleć o firmie? Na serio, zrób pauzę i odpowiedz sobie na te pytania. Jeśli więc już osiągnąłeś lub zbliżasz się do szklanego sufitu swoich możliwości, jeśli pracujesz po kilkanaście godzin dziennie, mając tak mało czasu dla domu, że nawet twój pies łapie depresję i więcej już się nie da, to czas najwyższy wprowadzić istotną zmianę. Jak przerwać ten cykl? Jak się wyrwać z tego wiru kradnącego radość życia? Typowa firma rodzinna z zachodu ma trzy razy większe szanse na skuteczną sukcesję, a więc i wieloletni rozwój, niż twoja firma. Jeżeli posłuchasz dalej, to dowiesz się, co lepiej robią właściciele i menedżerowie firm rodzinnych z zagranicy, czego ty nie wiesz i nie robisz. Dzisiaj opowiem o tym, co i jak możesz poprawić w swojej firmie. Sam wywodzę się z firmy rodzinnej o dwudziestotrzyletnim stażu na rynku i poznałem specyfikę rodzinnego biznesu, zarządzając nim odkąd skończyłem dwadzieścia cztery lata. W tym czasie odkryłem moją wielką przewagę. Zarządzając naszą firmą, byłem młody i równocześnie fanatycznie studiowałem zagadnienia skutecznego zarządzania firmami rodzinnymi. Na co miałem czas, bo byłem jeszcze młody. Ten wolny czas i spokój dał mi też możliwość przetestowania wielu teorii. Na pewno sam wiele już na temat zarządzania wiesz, ale co z tego, jeśli jest tego tak dużo, iż przy swoim ograniczonym czasie tego nie przetestowałeś? Młody wiek ma też jedną dodatkową zaletę. Znacznie łatwiej i szybciej łapię kontakt z pracownikami i docieram do sedna problemu. Tak było w naszej firmie i tak jest w firmach moich klientów, gdzie często pomagam znacznie starszym od siebie właścicielom znaleźć wspólny język z młodym zespołem. Gdy już pomogłem uporządkować naszą firmę na tyle, żeby była sprawnie zarządzana, miałem dwie opcje. Wyjechać za granicę i wykorzystać swoje doświadczenie do pracy w dowolnej firmie rodzinnej tam, za euro lub funty, albo zostać tutaj i pomóc polskim przedsiębiorcom.
Co mam powiedzieć? Kocham ten kraj, więc zostałem i mówię do ciebie dzisiaj, zamiast pracować dla Niemca, Brytyjczyka czy Francuza. W amerykańskim baseballu jest taka zasada. Three strikes and you're out. Czyli trzy razy nie trafisz w piłkę i odpadasz. Pracując z przedsiębiorcami, zauważyłem pewien bardzo prosty model źródłowych przyczyn dowolnego problemu firmy. Na ten model składają się następujące elementy. Strategia, czyli kierunek działania, system i ludzie, czyli zespół. Dlaczego w tej kolejności? Firmę powinno budować się tak. Najpierw strategia, potem system i na koniec ludzie, dobrani do poprzednich elementów. Jeżeli zawalisz dowolny z tych elementów, twoja firma będzie bardzo osłabiona. Jeśli zawalisz wszystkie trzy, wypadasz z gry. Jak to wygląda w praktyce w firmach rodzinnych? Najpierw pomy- mamy pomysł na biznes, choć trudno nazwać to strategią. Potem zatrudniamy ludzi, zwykle bez strategii i systemu, a potem, zwykle z przymusu, a nie własnej decyzji, budujemy jakieś systemy. Następnie, ale to tylko najlepsze firmy, budują strategię, natomiast reszta nie dotrwa nawet do tego momentu, ze względu na błędy na wcześniejszych etapach. W praktyce też problemy związane z zespołem tak bardzo pochłaniają przedsiębiorców, że nie mają oni czasu na myślenie o strategii czy systemie. Dlatego też w moim modelu najpierw jest strategia, potem system, a na końcu zespół. W ten sposób zmuszam cię, abyś chociaż pomyślał o strategii i systemie, zanim pomyślisz o zespole. Zła informacja jest taka, że jest prawie pewne, że zawalony masz temat strategii. Do tego z dużym prawdopodobieństwem dwa pozostałe tematy też, najdelikatniej ujmując, są niedopieszczone. Skąd to wiem? Bo pracuję z takimi firmami jak twoja. Według moich obserwacji każdy problem przedsiębiorstwa prędzej czy później sprowadzi się do jednego z tych trzech obszarów. Przykład. Firma może mieć naprawdę dobrze przygotowaną strategię, co mają zrobione najlepsze firmy, i zaprojektowany system, ale utknie w martwym punkcie, jeżeli nie będzie miała odpowiedniego i zmotywowane-, zmotywowanego zespołu. Podobnie firma, która ma świetnych ludzi i dobrą strategię, będzie działać nieefektywnie, jeżeli nie będzie ubrana w wydajny system działania. Może być też tak, że firma ma i świetny system, i świetny zespół, ale nie ma strategii. Co się wówczas dzieje? Ano, dryfuje sobie ona po branżowym morzu w nadziei, że jakoś to będzie. Sęk w tym, że bez długofalowej strategii nigdzie nie dopłynie, a jej działania będą bardziej doraźne niż systemowe.
Dobra wiadomość jest taka, że już widzisz te zależności. Widzieć znaczy rozumieć. Rozumieć to pierwszy krok do robić. Patrząc na Twoją firmę, warto spojrzeć na nią właśnie przez pryzmat powyższego modelu, widząc wszystkie trzy nogi, czyli strategię, system i zespół. Inna dobra wiadomość jest taka, że mając do, do dyspozycji proste, podkreślam, proste narzędzia lub do pomocy doświadczone osoby, można poprawnie przeanalizować każdy element układanki i zobaczyć, który wymaga naoliwienia, żeby wszystko gładko działało i nie było zgrzytów. Powiedziałem wcześniej, że problemy i wyzwania związane z zespołem pochłaniają tak dużo czasu, że nie starcza go na strategię i system. Czy widziałeś kiedykolwiek program Magdy Gessler? Jeżeli tak, to zauważyłeś następujące rzeczy, które powtarzają się w prawie każdym odcinku. Restauracje to prawie zawsze firmy rodzinne. Przynajmniej jeden pracownik lub członek rodziny powoduje konflikty w restauracji, które uniemożliwiają wprowadzenie jakichkolwiek pozytywnych zmian. Trzeci krok. Gdy Magdzie uda się opanować problemy z zespołem, reszta staje się stosunkowo prosta. Zmienia nazwę menu, czyli wdraża nową strategię, następnie uczy gotować, obsługiwać gości i promować, czyli wdraża nowy system. I teraz, jeżeli właściciele trzymają się zmian, odnoszą sukces. Jeżeli nie, wracają do punktu wyjścia. Tylko tyle i aż tyle. Ale pierwszym krokiem w naprawianiu firmy zawsze jest rozwiązanie problemów w zespole. Bez tego nie da się wdrożyć strategii ani żadnych systemów. W przypadku restauracji w programie Magdy, jeśli w zespole jest ukryty konflikt, to sabotuje on wszelkie próby zmian. Obejrzyj sobie kilka odcinków z tej perspektywy i zobaczysz, że jest to reguła. Czas nas dzisiaj goni, więc skupimy się na tym, co można najłatwiej poprawić. Zespół to jedna z tych trzech nóg, na których stoi firma, która gdy jest chora, boli najbardziej i która sabotuje pozostałe. Oczywiście zmotywowany zespół to ogromny temat. Dlatego dzisiaj pokażę Ci kilka konkretnych technik, które pozwolą wprowadzić pierwsze pozytywne zmiany. Misja, kultura organizacyjna, umiejętność udzielenia feedbacku. Pewnie się spodziewasz, że o tym będę mówił, bo wszyscy o tym mówią. Sformułuj misję firmy, stwórz dobrą kulturę w firmie, nie zapominaj o feedbacku. Bla, bla, bla. To oderwana od rzeczywistości teoria. Te rzeczy nie działają. Nie działają, jeżeli nie zastosujesz tego, o czym zaraz powiem. Wielu menedżerów oraz właścicieli firm próbuje skopiować pewne ogólne techniki do swojego sposobu zarządzania ludźmi, jednak sama technika bez znajomości źródła jej skuteczności może przynieść więcej szkód niż pożytku. Stosując te trzy lub inne techniki bez fundamentu, odbierasz sobie wiarygodność lub zwyczajnie marnujesz czas, który nie da w zamian żadnych rezultatów.
Jeśli zastanawiałeś się, dlaczego trochę się wstydzisz mówiąc o misji, albo każdy w twojej firmie poza tobą nie wierzy w misję, oni po prostu pracują, albo wprowadzana przez ciebie kultura organizacyjna jest odbierana jako upierdliwość, czy też czujesz się jak manipulator stosując wyuczone techniki komunikacji, to właśnie dlatego, że stosujesz je nie rozumiejąc dlaczego i kiedy są one skuteczne. To trochę tak, jakby stosować technikę jazdy z toru Formuły jeden, jadąc Passatem po mieście. Passat jeden dziewięć T D I w kombi. Oczywiście tylko zniszczysz samochód i spowodujesz wypadek. Nic więcej. Tym, co dzisiaj chcę Ci zaproponować, jest koncentracja na przyczynach, a nie na skutkach. Misja, kultura i feedback są oczywiście bardzo ważne. Misja jest elementem, na którym budujemy strategię. Kultura organizacji odpowiada pewnemu systemowi i zasadom współpracy. Natomiast skuteczna komunikacja, między innymi poprzez feedback, pozwala otwierać ludzkie serca, wzmacniać integrację i motywację zespołu. Skupmy się więc na przyczynach skuteczności misji, kultury organizacyjnej i feedbacku, na przykład w formie kanapki. A przyczynami, fundamentami, źródłami skuteczności powyższych technik są osobowości pracowników, wewnętrzna motywacja pracowników oraz integracja zespołu. Jeżeli zrobisz zasugerowane przeze mnie rzeczy, to wasza misja nie zostanie wyśmiana przez zespół, ale zaakceptowana. Kultura organizacyjna nie będzie tylko martwym zapisem na kartce gdzieś na ścianie, lecz wytworzy się sama w sposób naturalny. Kultury nie tworzy się bowiem pisząc ją, choć ten błąd popełnia naprawdę mnóstwo menedżerów, lecz stwarzając w organizacji odpowiednie warunki. Z kulturą organizacyjną jest tak jak z rośliną. Dostarczając jej żyzną glebę, wodę i słońce, stwarzamy jej warunki do wzrostu. Powiem więc o glebie, wodzie i słońcu dla naszej biznesowej roślinki, czyli firmy. Jeżeli chodzi o techniki komunikacji, tak zwana kanapka motywacyjna jest tragiczna, jeżeli robisz ją bezmyślnie. Może też być potężnym narzędziem, o ile nauczysz się ją prawidłowo stosować. Dowiesz się, w jaki sposób mówić do ludzi i jak ich rozumieć. Dopiero wtedy twój feedback stanie się autentyczny, a ty z osoby strzelającej gdzieś na oślep zmienisz się w snajpera celującego precyzyjnie w punkt. Tematy osobowości, motywacji, integracji ludzi to są kolosalne tematy i nie chcę ich tutaj poruszać w całej szerokości, za to pokażę Ci konkretne przykłady z każdego z tych obszarów, abyś mógł zrozumieć istotę sprawy. Można powiedzieć, że liźniemy temat, a jeżeli będziesz głodny zaawansowanej wiedzy, to wiesz, jak mnie znaleźć. A teraz przejdźmy do trzech elementów budowy wewnętrznie zmotywowanego zespołu. Pamiętaj, koncentrujemy się na przyczynach, a nie na skutkach.
Na początku chciałbym Ci pokazać kilka sytuacji z życia wziętych oraz możliwości reagowania na nie. Na każdą z tych sytuacji można zareagować w różny sposób. W zależności od reakcji uzyskamy różne rezultaty. Od pożądanych po bardzo niepożądane. Nie znając drugiej strony i nie mając skutecznych narzędzi do badania osobowości, działamy po omacku. Po prostu poddając się emocjom, reagujemy na sytuację. W biznesie jest to o tyle niebezpieczne, że może doprowadzić do utraty najbardziej wartościowych współpracowników, obniżenia morale zespołu, czy też wyrobienia sobie złej sławy. A w biznesie rodzinnym emocje są jeszcze bardziej niebezpieczne, bo mogą doprowadzić do rozpadu rodziny albo przynajmniej wieloletnich konfliktów. Na przykład mnie zniechęcają ludzie, którzy nie znając mojego temperamentu, próbują mi narzucić swoje wzorce. Podobnie jest z ludźmi w twoim otoczeniu. Możesz ich łatwo zdemotywować, jeżeli nie uwzględnisz specyfiki ich osobowości. Zresztą może popełniasz ten błąd i nawet często nie jesteś tego świadomy. Jeżeli zdarza się tak, że pracownik po raz kolejny robi coś niezgodne z swoimi oczekiwaniami, boi się wziąć odpowiedzialność za zadanie albo odchodzi z pracy, to już znasz przyczynę. Leży ona po twojej stronie, a nie po stronie pracownika. Jeśli nawet pracownik jest z gruntu zły, co zdarza się ekstremalnie rzadko, to jest to nadal twoja wina, że go zatrudniłeś. Stosując moje porady, do tego by nie doszło. Naprawdę można uniknąć tego typu sytuacji, jeżeli się tego prawdziwie chce. A ja jestem od tego, żeby takiemu chcącemu liderowi dać to, czego potrzebuje do osiągnięcia celu. A jak to się ma do misji organizacji? Czy chciałbyś mieć firmę, która ma ambitną, chwytającą za serce misję, po prostu misja ideał? Wyobraź sobie, jak mówisz swoim pracownikom o tej misji, podkreślasz, jaka jest ważna, wielka, szlachetna i tak dalej. Ale jest problem. Nie rozumiesz osobowości swoich ludzi i mówisz w taki sposób, jakbyś mówił do swoich klonów, akcentując to, co dla ciebie jest ważne. Co więcej, na co dzień mierzysz pracowników tą samą własną miarą, nie zwracając uwagi na indywidualne potrzeby emocjonalne podwładnych. I teraz pytanie. Jak zespół zareaguje na twoje słowa dotyczące misji? Czy przyjmie ją z entuzjazmem? Jaki z tego wniosek? Nawet najwspanialsze przesłanie firmy może zostać niedocenione albo wyśmiane, jeżeli nie będzie odpowiednio zakomunikowane, a przekazująca je osoba nie uwzględni różnic w temperamentach odbiorców. Żeby to dobrze zobrazować. Wyobraź sobie, że zapraszasz bez uprzedzenia zespołu jutro trenera piłki nożnej do swojej firmy. Trener wchodzi, zaczyna motywować swój zespół dokładnie tak samo, jak motywuje piłkarzy w przerwie meczu. Krzyczy, gestykuluje, rzuca wielkimi słowami i tak dalej. Co myślą twoi ludzie? Wariat, no debil jakiś nienormalny. To przerysowany przykład, ale to samo myślą twoi ludzie o tobie, gdy komunikujesz im cokolwiek, nie dbając wcześniej o ich emocje.
Mowa motywacyjna typowego trenera sportowego jest skuteczna tylko dlatego, że miejsce, czas, sytuacja i kultura organizacyjna tego oczekują i sprzyjają takiej formie. Dlatego warto mieć narzędzie, które pozwoli przeczytać człowieka i zrozumieć jego potrzeby, a szczególnie te, których nie komunikuje wprost, a które jednocześnie są bardzo ważne. Kolejnym elementem rozbudzającym najgłębsze motywacje człowieka jest poznanie jego pragnień. Według mnie wciąż niewielu menedżerów i właścicieli firm docenia wartość szczerej rozmowy ukierunkowanej na poznanie celów osobistych pracownika. Czyżby wierzyli w to, że pracownik przede wszystkim pracuje dla firmy, a jego najważniejszym celem życiowym jest firma, w której pracuje? To oczywista naiwność. Choćbyśmy nie wiem jak się zarzekali, to i tak potężna większość ludzi, jeśli nie wszyscy, pracuje po to, aby zarobić na swoje życie, rodzinę, spełniać marzenia i tak dalej. Innymi słowy, po to, aby realizować osobiste cele. Praca w firmie takiej czy innej jest głównie środkiem do celu. Szef, który tego nie rozumie lub nie akceptuje, nie będzie w stanie dotrzeć do głębszych motywacji kierujących jego personelem. Tym, co Tobie dzisiaj proponuję, jest skoncentrowanie się właśnie na tych wewnętrznych motywacjach, często związanych z pragnieniami, marzeniami, tym, co wywołuje w pracowniku największe emocje. Następnie powiąż osiągnięcie tych celów z celami firmy, na przykład z efektywnością danego stanowiska, wynikami całego działu i tym podobne. Chodzi o to, aby pracownik czuł, że jego praca realnie przybliża go do jego najważniejszych celów życiowych, do tego, co jest dla niego ważne, a w innej firmie może nawet byłoby dla niego nieosiągalne. To tylko przykładowe scenariusze, które można zrealizować. Uzyskanie niezbędnej informacji nie jest jednak takie proste. Często ludzie mają opory przed otwarciem się lub też nie mówią całej prawdy, rzucając tak zwaną zasłonę dymną. Zachęcam Cię jednak do tego, abyś rozwijał swoje kompetencje w tym kierunku. Niezwykle ważna jest tu sztuka zadawania pytań. Odpowiednie pytanie w odpowiednim momencie, zadane w odpowiedni sposób, może dosłownie czynić cuda. Podobnie jak nieodpowiednie pytanie w nieodpowiednim momencie czasami grozi śmiercią. Poznając pragnienia swoich ludzi, zyskujesz potężną moc oddziaływania na nich, a umiejętnie wykorzystując tę wiedzę, możesz szybciej doprowadzić do sytuacji win-win, w której obydwie strony wygrywają. Wystarczy, że w mądry sposób powiążesz cel osobisty z celem firmy.
Przestrzegam w tym miejscu przed próbą manipulacji. Ludzie prędzej czy później to wyczują, a to może całkowicie zrujnować twoją wiarygodność i relacje z drugim człowiekiem. A zatem tylko szczerość i autentyczna troska o dobro drugiej strony. Jeżeli to prawidłowo zrobisz, poziom motywacji w waszym zespole może niesamowicie wzrosnąć. Często wśród kierowników panuje przekonanie, że gdy zapewni się ludziom dobre warunki do efektywnego wykonywania swojej pracy, to już będzie wystarczające do stworzenia świetnej atmosfery, ducha zespołu i lojalności. Niestety tak nie jest. Obecnie wyżej wymienione warunki są standardem w coraz większej liczbie firm. Dlatego jeżeli chcemy jeszcze bardziej podkręcić motywację i przywiązanie pracownika do firmy, musimy odbyć podróż w głąb mózgu limbicznego i odwołać się do głębszych, bardziej ludzkich potrzeb, czyli emocjonalnych. Musimy zadbać o integrację ludzi, nie tylko w firmie i nie tylko podczas pracy. Misja i kultura integruje długofalowo, ale krótkofalowo integruje wspólna aktywność fizyczna. To jest takie proste. Niektórzy menedżerowie zdają sobie sprawę z tego, że integracja jest istotna i od czasu do czasu organizują firmowe wydarzenia typu grill czy spotkanie w lokalu. Jednak to jest strasznie oklepane i bardzo szybko w mentalności ludzi może zejść do rangi kolejnej okazji do wypicia albo udającej rozrywkę pracy koncepcyjnej po godzinach. Pamiętaj, integracja ludzi ma o wiele większą wartość, gdy umacnia ich poczucie przynależności do zespołu i pozwala odkryć w sobie coś nowego. Na przykład sprawdzić się w niecodziennej sytuacji, zmierzyć z nowym wyzwaniem, a także gdy zostawia w środku jakieś niezapomniane wspomnienie, doznanie. Wtedy może nawet stać się swego rodzaju elementem tożsamości człowieka i dumy z tego, że jest częścią właśnie tego, a nie innego zespołu. Mało tego. Jeżeli przygotujesz swoim pracownikom naprawdę niestandardową imprezę, której będą towarzyszyć silnie pozytywne emocje, to chętnie będą oni dzielić się tym przy okazji różnych spotkań rodzinnych czy towarzyskich i tworzyć pozytywny wizerunek firmy. Poprzez marketing szeptany. Z ust do ust. Jak myślisz, czy wpłynie to pozytywnie na liczbę osób chcących pracować w takiej firmie i kupować od niej? W imprezach integracyjnych warto dać ludziom jakieś wyzwanie, z którym będą mogli się zmierzyć, a potem wspólnie świętować i bawić się. Ludzie ogólnie uwielbiają wyzwania, pod warunkiem, że są one przygotowane w sposób przemyślany. Kolejne ćwiczenie. Zrób pauzę, znajdź jakąś kartkę i zapisz sobie. Planuję wprowadzić następujące zmiany w sposobie zarządzania firmą. Zrób pauzę i zrób to teraz.
Wypisz trzy konkretne zmiany, które przychodzą Ci od razu do głowy i które mógłbyś spróbować wdrożyć w najbliższym czasie. Jedną dotyczącą procesu rekrutacji, nawet jeśli w tej chwili nie planujesz nikogo zatrudnić. Jedną, która pozwoli Ci lepiej poznać i wpływać na Twoich ludzi oraz jedną dotyczącą bieżącej integracji. Jeżeli zrobiłeś to ćwiczenie rzetelnie, pewnie już czujesz, że musisz bardziej przyłożyć się do tematów strategii i systemu. Choć padło tutaj sporo informacji jak na tak krótki wykład, to poślizgaliśmy się jedynie po wierzchołku góry lodowej. Oczywiście prawdopodobnie nie jesteś ekspertem w dziedzinie psychologii i badania ludzkiej osobowości. Zdaję sobie również sprawę z tego, że niekoniecznie jesteś wykwalifikowanym coachem. Rozumiem też, że nie musisz być mistrzem w organizowaniu imprez, który sypie z rękawa gotowymi, niestandardowymi scenariuszami. Gdybyś chciał studiować te wszystkie rzeczy, jak ja, gdy jako młody chłopak zarządzałem naszą rodzinną firmą, to poświęciłbyś mnóstwo pieniędzy i czasu, których zawsze jest za mało, a zwłaszcza czasu. Czasu nie, nie da się kupić więcej, choćbyśmy nie wiem jak chcieli. Czas lepiej przeznaczyć na to, w czym jesteś najlepszy, co lubisz robić i co najbardziej cię przybliża do osiągnięcia celów i satysfakcji. Jeśli chciałbyś, abym pomógł ci zbudować właściwą motywację i integrację zespołu, wdrożyć kulturę organizacyjną i misję, przyjrzeć się i poprawić kulejące systemy i opracować właściwą strategię. I jeśli jesteś zdeterminowany, aby poprawić działanie twojej firmy, to mam dla ciebie propozycję. Znajdziesz ją poniżej tego wideo. Zapraszam do współpracy.